Mój stary ma nietypowe hobby. I przez słowo nietypowe mam na myśli coś, co nie pasuje do człowieka mającego tyle lat. Tym hobby jest budowanie z klocków LEGO. I nie, nie mówię tu o LEGO Technic, bo to bym jeszcze przeżył, ale o normalnych klockach LEGO. Hobby to przerodziło się w obsesję, która zmieniła życie wszystkich znanych mu osób. Wszystko zaczęło się 8 lat temu, kiedy na 7. urodziny dostałem swoje pierwsze LEGO. Był to zestaw komisariatu do złożenia z samochodzikiem, policjantem i złodziejem, którego można było umieścić w celi, ale chuj z tym. Miałem problemy przy składaniu, to też poprosiłem starego o pomoc. Nie wiedziałem wtedy, jaki błąd popełniłem. Tak zafascynowała go budowa z klocków, że jeszcze tego samego dnia poleciał do zabawkowego i dokupił zestaw ludzików, domków i innych gówien. Wieczorem, gdy wróciłem do domu, zastałem w swoim pokoju coś na kształt rancza Wilkowyje o wymiarach 1 na 2 metry, a stary, poruszając ludzikami i używając wyobraźni, pompował życie w plastikowe imperium. Doszło do tego, że zaczęło brakować mu miejsca, to też przeniósł się do piwnicy. Mało nie wypierdoliłem się któregoś popołudnia o 1,5-metrowy drapacz chmur, kiedy matka wysłała mnie na dół po dżem. Po 3 latach przywykliśmy do tego, że codziennie po pracy stary zamyka się na 3 godziny w piwnicy i nie ma z nim kontaktu, bo zbudował sobie Lego lodówkę, w której trzyma żarcie, aby ograniczyć wychodzenie z piwnicy. W późniejszym czasie powstał sedes i wanna, wszystko podłączone do kanalizacji. Ojcu ciągle było mało. Z okolicznymi sklepami zabawkowymi podpisał umowę, na mocy której każda partia nowych zestawów najpierw trafia do niego, a on odsyła te zestawy, które już ma albo mu się nie spodobały. Jednak apetyt rósł w miarę jedzenia i skala mikro zaczęła go nudzić. Stary zaczął budować wszystko w skali 1 do 1, zainspirowany wcześniej wspomnianym sedesem. Matka płakała nocami, bo któregoś dnia ojciec stwierdził, że sprzeda nasze auto i zbuduje z klocków LEGO, a zaoszczędzone pieniądze wyda na remont domu. Skończyło się na tym, że kupił kolejne pół tony plastikowego gówna, które w ilości sztuk przewyższało trzykrotnie populację Chin. Z racji, że nasz dom naprawdę potrzebował tego remontu, ojciec stwierdził, że postawi nowy dom. Zgadnijcie kurwa z czego. Przestałem zadawać się z jakimikolwiek żywymi organizmami poza matką, bo wstyd było mi zaprosić kogoś do domku z plastikowych klocków. Zawsze chciałem mieć psa. Stary o tym pamiętał i tak pewnego poranka obudziłem się z krzykiem po tym, jak ugryzł mnie w nogę plastikowy owczarek. Nazwałem go Klocek, bo jakże kurwa inaczej. Nasze życie wyglądało jak animacje pokroju Lego Batman. Dom, w którym mieszkamy, rozrósł się w fort o powierzchni stadionu futbolowego. Do szkoły dojeżdżam pociągiem z klocków po trasie zaprojektowanej przez nasze kochane PKP, przynajmniej się nie spóźniam. Chodzę ubrany w ciuchy zrobione z klocków Lego, co odbiło się na mojej posturze i zacząłem skierpieć na skoliozę. Codziennie wyprowadzam plastikowego psa, sram do kibla z klocków Lego jebanymi klockami Lego, bo nawet jedzenia już nie kupujemy. A stary wyleciał własnym samolotem za granicę jakiś czas temu. Ponoć dostał projekt wybudowania jakiegoś muru między USA a Meksykiem i jak policzył, ile klocków kupi sobie za cały ten hajs, to mało ze szczęścia nie przypierdolił w głowę swoim nowym telefonem z 4-literowym logiem na obudowie.